Po wakacyjnej przerwie do treningów powrócili bokserzy Carbo Gliwice. W drugiej połowie sierpnia wzięli udział w najważniejszej dla najmłodszych roczników sportowej imprezie. O szczegółach opowie Martyna Szunke, trenerka sekcji bokserskiej G U K S Carbo.
Byliśmy na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w Spale. Są to Mistrzostwa Polski Kadetów w boksie. Nasi zawodnicy zaprezentowali się dobrze. Troszeczkę mamy mały niedosyt ze względu na to, że ambicje mieliśmy na jeden złoty, jeden srebrny medal. Niewiele do tego wyniku zabrakło.
Złoty medal na tych mistrzostwach wywalczył Jakub Stępniak, a Sebastian Kawulok sięgnął po brąz. Takich wyników nie osiąga się przypadkowo. Jak zauważa Martyna Szunke, jest to efekt ciężkiej pracy i litrów wylanego potu.
Chłopcy bardzo ciężko się przygotowali, byli naprawdę w szczytowej formie, myślę, że życiowej nawet, jak na, na ten wiek. Mieliśmy obóz w Zakopanem, potem był obóz kadry Śląska w Żywcu, więc naprawdę bardzo ciężko przepracowali te wakacje, a jeszcze przed wakacjami mieli mnóstwo startów tutaj na terenie całego Śląska i Polski, więc wiedziałam, że forma jest dosyć wysoka i dlatego liczyłam tylko na naj-, medale najlepszego Kruszu, więc, więc wierzyłam w nich do samego końca.
Aby powalczyć na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży, trzeba przebyć długą sportową drogę. O szczegółach opowie trenerka Carbo.
Ogólnie jest to impreza duża, a jeszcze żeby dostać się na tą imprezę, to trzeba minimum wygrać Mistrzostwo Śląska, potem wygrać strefowe eliminacje do tej imprezy, a na samych Mistrzostwach Polski startuje tylko ośmiu zawodników w każdej wadze, także jest trzynaście kategorii wagowych, w każdym jest po ośmiu zawodników i, i z tych ośmiu najlepszych z całej Polski dopiero wyłaniany jest mistrz Polski. Trzeba wygrać na takich Mistrzostwach Polski trzy walki, żeby zostać mistrzem Polski.
Tytuł Mistrza Polski to nie tylko satysfakcja dla zawodnika i prestiż dla klubu, ale to też przepustka do reprezentowania Polski na arenach międzynarodowych.
Do Mistrzostw Europy, do reprezentowania Polski na arenach międzynarodowych i, i do tego dążymy. Mamy nie tylko dobre dziewczyny już w klubie, ale także nasi chłopacy przebijają się w szeregi kadry Polski. Mnie jako trenera to cieszy, bo ogólnie praca z dziewczynami jest troszeczkę lżejsza, u dziewczyn jest ciutkę łatwiej zdobyć te medale. Tak u chłopaków jest, jest bardzo ciężko zdobyć te medale Mistrzostw Polski, a już o złotych to, to już po prostu jest naprawdę bardzo duży wyczyn, ze względu na to, tak jak mówię, Kubuś, żeby wygrać złoty medal, musiał wygrać od marca do, do dnia praktycznie wczorajszego sześć walk i to sześć walk naprawdę ze świetna, świetnymi rywalami.
To posłuchajmy, jak swój sukces skomentował Jakub Stępniak.
Walk miałem trzy. Najbardziej chyba zapamiętam tą finałową. Miałem chyba największego z gabarytów przeciwnika. Mi się wydaje, że fizycznie też był chyba najlepszy.
Mm, I to w sumie jedyne, co pamiętam z walk, to werdykty.
Kuba, jak na swoją wagę, nie jest zbyt wysokiego wzrostu, więc musiał znaleźć sposób na rywali. Jaki?
No nie oszukujmy się, gabarytami byli więksi, także gdzieś tam noga w nogę, ciągła presja i półdystans.
A jak osiąga się taki sukces?
Trzeba chcieć i mieć dobrego trenera.
Sebastian Kawulok pierwszą swoją walkę na tych mistrzostwach wygrał. Posłuchajmy, jak wyglądał ten pojedynek.
Walczyłem z dobrym zawodnikiem, no i walka przebiegała prawie po mojej myśli, tylko zestresowałem się i zabrakło trochę chłodnej głowy, ale w miarę przebiegła dobrze.
W drugim pojedynku już zawodnik Carbo musiał jednak uznać wyższość przeciwnika.
Ja się zestresowałem się przed walką, nie miałem chłodnej głowy, miałem plan na walkę, ale nie wyszedł ten plan, bo się zestresowałem.
A jak Sebastian podsumował swój start na tych mistrzostwach?
Jest dobrze, ale ambicje miałem wyższe. Celowałem w złoto, ale brąz też jest zawsze dobry.
Z występu zawodników Carbo zadowolony był też Henryk Wilk, ale to dopiero przedsmak tego, co nas czeka już w najbliższych dniach, czyli Międzynarodowych Mistrzostwach Śląska w boksie.
Cieszy mnie to, że przyjazd akurat zawodników z Olimpiady Młodzieży, było dwóch, dwóch startowało, dwa medale, zdobył jeden złoty medal, drugi brązowy. Cieszy to bardzo. Teraz następna grupa wyjeżdża znowu młodych chłopców na Mistrzostwa Polski Juniorów. W międzyczasie, jak mówię, wyjeżdżają pięć, pięć zawodników. Liczę też na dobre miejsca na medale Mistrzostw Polski Juniorów. Ale my się przygotowujemy już do Międzynarodowych Mistrzostw Śląska Kobiet w boksie. Przede mną tutaj są właśnie plakat, są medale, są puchary, o których tutaj, no i maskotka mistrzostw, która tutaj też jest, proszę bardzo, tak samo będzie tutaj dostępna. A medale mamy, piękne medale mamy też widać tutaj. No i zapraszamy wszystkich. Do tej pory zgłosiło się, zgłosi, zgłosiło się już jedenaście państw, czekamy na następne zgłoszenia. Oczywiście jest to duży sukces i dla nas, i dla Gliwic, że tyle państw przyjeżdża do nas.
A do Gliwic przyjadą najlepsi bokserzy startujący jako amatorzy, głównie reprezentanci swoich państw.
Między innymi ostatnie olimpiady, między innymi Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, yy, uczestniczki, może nie z najbliższej półki, ale te, co brały udział, yy, bo nie, nie mam informacji takiej, czy medalistki przyjadą w ostatnie olimpiady, bo w ten sposób, ale chodzi o to, że na pewno te, co zdobyły mie- miejsca, medalowe miejsca na olimpiadzie, u nas były w Gliwicach, u nas boksowały i to cieszy, że takie dziewczyny rosną tutaj u nas w Gliwicach. Nie zawsze to Polki, ale nie chodzi o to. Tu się rozwijają, tutaj sprawdzają swoje właśnie umiejętności. I dzięki temu my możemy promować i Gliwice, i miasto, i klub.
A jak wygląda harmonogram turnieju?
Jak widać tutaj przede mną jest, że e, walki zaczynają się szóstego, ale przyjazd już jest piątego.
Rejestrujemy dziewczyny, damy, dajemy akredytację. Następne od szóstego już po południu są walki, yy, walki bokserskie i codziennie mamy, że w planie rano i wieczorem walki są bokserskie. Do godziny do jedenastego, które są finały, to jest sobota, finały o godzinie siedemnastej w sobotę. Zapraszamy wszystkich, wstęp wolny. Możemy, możemy, jak mówię, na trybunę puszczać odpowiednią ilość osób. Kto pierwszy, ten lepszy, także zapraszam.
My też zapraszamy i zachęcamy nie tylko sympatyków boksu do odwiedzenia hali przy ulicy Jasnej, bo tam będą rozgrywane te zawody. Wstęp wolny, warto więc zobaczyć na żywo najlepsze pięściarki i bokserów na ringu w Gliwicach.